Prezentuję tutaj system służący do pomiaru efektu Barkhausena, który można później wykorzystać do tego celu, żeby wyznaczyć rozkład kątowy odkształcenia w płaskim stanie, który wykonuje dużą ilość pomiarów, wykorzystując prostopadły układ dwóch elementów magnesujących, dwóch układów magnesujących. Układ służy ku temu, żeby za jednym przyłożeniem głowicy zmierzyć wartości natężenia efektu Barkhausena w dowolnym kącie lub w całym tak naprawdę zakresie zmiana, zmiany kątów magnesowania i dzięki temu raz wykazać izotropię czy anizotropię układu, który będzie służył do tego, by w późniejszym etapie wyliczyć czy wyznaczyć tak naprawdę wielkość odkształcenia i wyliczyć tak naprawdę naprężenie. W tym przypadku oczywiście mamy szansę wykorzystać ten system do tego, żeby w trakcie tak naprawdę pojedynczego przyłożenia głowicy wyznaczyć główne osie odkształcenia, główne wartości, potem wyliczyć wartości naprężenia i wyznaczyć kąt pomiędzy tymi głównymi wartościami odkształcenia czy też naprężenia względem geometrii układu, czy tak naprawdę sposobu, w jaki układamy głowicę na badanym materiale. Układ wykorzystuje, tak jak już mówiłem, głowicę, która zbudowana jest z dwóch wzajemnie prostopadłych układów magnesujących, jednego elementu detekcyjnego, który oczywiście jest tożsamy z klasycznymi sposobami pomiaru natężenia impulsów napięciowych natężenia szumu Barkhausena. Natomiast z racji właśnie tych dwóch kierunków magnesowania możemy w sposób płynny i w zasadzie bardzo elastyczny modyfikować kierunek magnesowania, kierunek zmian magnesowania w trakcie wykonywanego pomiaru. System składa się tak naprawdę z czterech takich elementów, które są kluczowe, jeżeli chodzi o jego funkcjonalność. Pierwszy element podstawowy to jest urządzenie, które służy do pomiaru kątowego rozkładu natężenia efektu Barkhausena, współpracujące oczywiście z tego typu głowicą pomiarową, która uzbrojona jest w dwa wzajemnie prostopadłe układy magnesujące. On, ten system, czy powiedzmy tego, te, to urządzenie już jako powiedzmy element niezależny może tak naprawdę pracować i działać w zakresie wyznaczania tego typu e, informacji, jakim jest e, rozkład naprężenia w materiale, mówiąc tutaj oczywiście o jego płaskim charakterze.
Natomiast oczywiście, żeby finalnie można było uzyskać tego typu informacje, należy dozbroić ten system o informacje, które związane są z procesem kalibracji, czyli z procesem, w którym uczymy się, w jaki sposób odkształcany materiał wpływa na wartość natężenia pola natężenia efektu Barkhausena w tego typu, w tego typu systemie. I tutaj oczywiście, oprócz, jeżeli ma pracować w takim trybie, by również uzyskiwać, moglibyśmy informacje na temat odkształcenia i płaszczyzny kalibracyjnej, funkcji odkształcenia, to musimy ten miernik tak naprawdę rozkładu natężenia kątowego efektu Barkhausena dozbroić o system kalibracyjny, o system, który tak naprawdę steruje tym systemem kalibracyjnym, no i oczywiście układ, który mierzy nam odkształcenie, bo tutaj elementem odniesienia w tego typu eksperymencie czy w tego typu procesie zawsze jest technika tensometryczna, która daje nam jednoznaczną informację na temat wielkości odkształcenia w konkretnym, w konkretnym kierunku. W przypadku oczywiście tego systemu wykorzystujemy rozety tensometryczne, które umożliwiają nam tak naprawdę roz-, o, poznanie tak naprawdę całego płaskiego stanu odkształcenia w danym elemencie. I tutaj oczywiście no to jest jeden z elementów podstawowych, jeżeli chodzi o pozyskanie informacji na temat kalibracji w zakresie płaskiego stanu odkształcenia. Wykorzystujemy materiał wzorcowy, który jest wykonany w, w kształcie krzyża. Korzystając z metody gięcia, uginania, możemy tak naprawdę wytworzyć dowolny rozkład odkształcenia na badanej przez nas powierzchni, do której oczywiście przykładamy w tym przypadku głowicę pomiarową. To oczywiście, że mamy referencję odkształcenia, która związana jest z naklejonymi po drugiej stronie tensometrami, daje nam jednoznaczną informację na temat tego, co znajduje się po stronie pomiarowych i dzięki temu oczywiście mamy możliwość w funkcji zmian odkształcenia, dowolnego stanu odkształcenia, bo tak naprawdę mówimy tutaj o trzech głównych kierunkach, które w tym przypadku wykorzystujemy, możemy określić zmiany kątowe natężenia efektu Barkhausena, a z kolei te możemy, implementując oczywiście tego typu płaszczyznę kalibracyjną w zakresie oczywiście układu do pomiaru odkształcenia i wyznaczania wielkości naprężenia, po prostu dzięki temu faktycznie te naprężenia określić. Czyli e, cały system oczywiście jest relatywnie dość rozbudowany z punktu widzenia tej funkcjonalności e, teoretycznie troszeczkę dodatkowej, bo efekt pozyskiwania krzywych kalibracyjnych czy płaszczyzn kalibracyjnych, no jak widać wyraźnie, wymaga dość dużego rozbudowania całego systemu, ale od strony użytkowej tak naprawdę wystarczy tylko pojedyncza, mówiąc tak kolokwialnie, skrzynka, do której podłączamy głowicę pomiarową. Co więcej, uzbrojona we właściwe oprogramowanie umożliwia tak naprawdę wyznaczenie rozkładów i jeżeli jest dozbrojona informacyjnie w płaszczyznę kalibracyjną, którą zarejestrowaliśmy za pomocą tego systemu, całego systemu kalibracyjnego, uzyskać możemy tak naprawdę informacje na temat właśnie tych wartości już bezpośrednio związanych z naprężeniami i no, przedtem odkształceniami i wyliczonymi tak naprawdę wartościami naprężenia w tym, w tym generalnie eksperymencie. System z racji tego, że współpracuje, obejmuje tak naprawdę kilka jednostek, które wykonują pomiary, mówię tutaj chociażby o mostku tensometrycznym czy systemie sterowania silnikami siłowników, które wykorzystujemy do wyginania powiedzmy próbki wzorcowej oraz oczywiście samego układu pomiarowego, no, korzysta tak naprawdę z dwóch niezależnych programów. One ze sobą się komunikują. Tak jest skonstruowana idea tego pomysłu, że w układzie, w którym pracujemy i chcemy tak naprawdę wykonać procedurę kalibracyjną, ona, program steruje oczywiście siłownikami i elementami, które modyfikują pozycję ramion krzyża i po osiągnięciu zadanej wartości odkształcenia oczekujemy, że przekierowane zostanie, przekierowana zostanie funkcjonalność naszego układu do oprogramowania, które wykonuje pomiary kątowego rozkładu natężenia efektu Barkhausena. No i dzięki temu oczywiście możemy zaplanować, program ma takie możliwości, jest dość elastyczny z punktu widzenia możliwości, powiedzmy, wykonania różnego rodzaju eksperymentów. W najprostszym, powiedzmy, takim ujęciu możemy sobie przeanalizować. Ja tutaj postaram się zaraz, chociaż tutaj już zarejestrowana na szczęście jest krzywa kalibracyjna i płaszczyzna kalibracyjna, więc tutaj mogę, powiedzmy, bezpiecznie przejść na oprogramowanie, które służy do już bezpośrednio pomiaru natężenia efektu Barkhausena. I tutaj rozpoczynając, powiedzmy, tą całą procedurę pomiarową, udało się wczytać, co jest oczywiście możliwością funkcjonalną tego oprogramowania, płaszczyznę kalibracyjną, ustalić ten rozkład natężenia, jeżeli chodzi o kątowy rozkład natężenia efektu Barkhausena, sygnał dla zerowego stanu odkształcenia, czyli tak naprawdę tą pozycję referencyjną, która w tym przypadku zresztą jak zawsze przy pomiarach natężenia i w ogóle przy pomiarach, powiedzmy, względnych jest bardzo istotna, w przypadku Barkhausena jak najbardziej też. To tutaj oczywiście oprogramowanie umożliwia Od razu uzyskanie informacji na, uzyskanie informacji na temat wartości odkształceń w dwóch głównych kierunkach, tu oczywiście oznaczone literkami S X i S Y. One są zgodne w tym przypadku z racji tego, że głowica teraz zainstalowana jest na em, układzie kalibracyjnym, więc w tym przypadku znowu wykorzystujemy element materiału, który wykorzystujemy do kalibracji jako, jako powiedzmy pole doświadczalne, bo możemy za pomocą oprogramowania sterującego silnikami krokowymi naszej wyginarki ustawić sobie dowolny poziom odkształcenia i dzięki temu sprawdzić, czy to, co zrobiliśmy, jak nauczyliśmy się w procesie kalibracji odczytywać wartość natężenia efektu Barkhausena w zakresie oczywiście wyznaczania wielkości odkształcenia, jest prawdą. Więc tu w tym przypadku wróciliśmy do pozycji zero zero, czyli nie odkształcamy próbki, próbka jest w stanie wyjściowym. Akurat ten materiał jest materiałem anizotropowym z punktu widzenia właściwości magnetycznych. No jest to dosyć powszechna historia, jeżeli chodzi o płaskie arkusze blach, które w procesie technologicznym po prostu mają wybrany konkretny jeden kierunek, który jest kierunkiem walcowania i to powoduje, że ta tekstura oczywiście jest mocno z tym procesem związana, ale ten układ z racji tego, że mierzy rozkład kątowy, uwzględnia fakt tej anizotropii kierunkowej również w procesie kalibracji i dzięki temu taka anizotropia nie jest przeszkodą w zakresie wyznaczania wielkości odkształcenia, rozkładu odkształcenia, jak i również wielkości naprężenia w tego typu materiale. I tutaj mamy właśnie taki przykład, gdzie już wykonana płaszczyzna kalibracji dla tego materiału, wczytana do oprogramowania, które służy do analizy. Uruchomiony został pomiar i dla, powiedzmy, zerowej wartości odkształcenia, oczywiście mierzonego za pomocą tensometrów, mamy odczyty właśnie wartości wyliczonych odkształceń i przeliczonych na wielkości naprężeń. Jak widać tutaj wielkość no, była, jest bardzo bliska zero, co jest oczywiście elementem oczekiwanym, bo nie mamy odkształceń zewnętrznych, więc tutaj oczekujemy, że w chwili wykonania tego typu eksperymentu będziemy odczytywali wartości zero. I teraz jeżeli spróbujemy zrobić taki eksperyment, w którym dla potrzeb eksperymentu ustawimy sobie, że wygniemy ten nasz krzyż, czyli ustawimy sobie odkształcenia w takiej postaci, że w kierunku osi Y ustawimy wartość czterysta razy dziesięć do minus szóstej, czyli tak, tak zwane czterysta mikrodeformacji. Uruchomimy nasz program, który steruje silnikami i odpowiednio oczywiście ugnie nasz krzyż, krzyż, krzyż wzorcowy, żeby uzyskać ten stan odkształcenia. Odczekamy chwilę, za Bardzo niewielki czas w stosunku oczywiście do tego, jak powiedzmy robimy tego typu eksperymenty innymi technikami, mamy informację na temat właśnie tego typu, tego typu e, natężeniu, rozkładu kątowego, rozkładu kątowym natężenia efektu Barkhausena. No i teraz, jeżeli przejdziemy na nasz program analityczny, który służy do analizy, to proszę bardzo, wykonamy oczywiście pomiary, które mają służyć ku temu, żeby wykorzystując tą, powiedzmy, płaszczyznę kalibracyjną, która została zrobiona dla tego materiału, określić, jaka jest wartość, jaka jest wartość zmierzonego sygnału. On tutaj wychodzi nam w granicach czterysta pięćdziesiąt pięćdziesiąt mikrodeformacji, czyli my, my ustawiliśmy czterysta na zero, natomiast oczywiście z punktu widzenia jakkolwiek właściwości metrologicznych rozrzut rzędu dziesięć procent no jest elementem, który może się tutaj pojawić i nie jest niczym zdrożnym. W rzeczywistości jesteśmy w zakresie plus minus kilku, kilkunastu megapaskali, jeżeli chodzi o dokładność wyznaczenia e, naprężeń, które występują w tym układzie. Co więcej, od razu mamy informację na temat tego, że w tym kierunku S jeden, czyli tym związanym oczywiście z naszą osią Y, czyli tą, którą ustawiliśmy a propos tej, tej wartości odkształcenia, które się powinno pojawić. Mamy tą wartość powiedzmy około stu trzech megapaskali, w kierunku prostopadłym jest czterdzieści jeden megapaskali, mówię tutaj o osiach głównych naprężenia. No oczywiście kąt pomiędzy osią główną a osią urządzenia, a w zasadzie tak naprawdę osią głowicy pomiarowej też jest ustawiony na, w tym przypadku na minus osiemdziesiąt siedem stopni, ale to jest kwestia orientacji z punktu widzenia tego naszego układu pomiarowego, czyli jest blisko dziewięćdziesiąt stopni, czyli wszystko się tak naprawdę zgadza z punktu widzenia ortonormalności tak uzyskanego, powiedzmy, tak uzyskanego efektu. Także ten system umożliwia wykonanie pomiarów określających kątowy rozkład natężenia efektu Barkhausena przy jednym przyłożeniu głowicy do badanego, do badanego materiału i jeżeli dodatkowo uzbrojony jest, czy tak naprawdę uzupełniony jest o płaszczyznę kalibracyjną wykonaną dla takiego materiału, dla którego wykonywane są pomiary, to ma możliwość wyznaczenia tej wartości odkształcenia i jego kątowego rozkładu, jak i również wartości naprężenia i głównych, e, oczywiście głównych osi naprężenia, jak i również ich orientacji względem głowicy, czyli tak naprawdę mamy pełną wiedzę na temat tego, co dzieje się w zakresie naprężeniowym, gdy mówimy o zewnętrznych naprężeniach, które mogą występować w dowolnej konstrukcji czy w dowolnym elemencie.